Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, sprawdzimy Chicę na wykrywaczu kłamstw. Ale najpierw zobaczymy, czy uda nam się zrobić to w prawdziwym życiu. Jeżeli nie, to mam w Minecrafcie przygotowany już wykrywacz kłamstw i później zrobimy to w Minecrafcie. Ale na początku spróbujemy ją właśnie sprawdzić w prawdziwym życiu. Słuchajcie, zamknąłem ją w pokoju, gdzie właśnie odpaliłem wykrywacz kłamstw i tam spróbuję, słuchajcie, zadać jej kilka pytań. Zobaczymy, na które pytanie odpowie i czy na jakiekolwiek w ogóle odpowie i czy którekolwiek będzie prawdziwe. Słuchajcie, jeżeli taki filmik wam się spodoba i chcecie więcej takich filmów na kanale, zostawiajcie koniecznie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy, a my lecimy, słuchajcie, do pokoju, gdzie mam przygotowany wykrywacz kłamstw. Chica już tam czeka, więc lecimy, słuchajcie, ją zobaczyć. Okej, słuchajcie, za tymi drzwiami siedzi Chica, jest podłączona do wykrywacza kłamstw. Ja zaraz tam wchodzę i zobaczymy, co się ciekawego wydarzy. Słuchajcie, także zostawiajcie łapeczki do góry, a ja idę tam, słuchajcie, teraz. Dobra, idziemy. Wow! Ej, co się stało? Bella, jak ty tu... Skąd wy się tu znaleźliście wszyscy? Co jest grane? Ej, ja byłem w prawdziwym życiu, widziałem Chicę, miałem ją sprawdzać na wykrywaczu kłamstw.
Co?
Serio! Widziałem ją i już miałem zadać jej jakieś pytanie i ogólnie coś się stało ogólnie i przeniosło mnie teraz do Minecrafta nagle.
Ej, no co ty? Coś chyba ci się wydaje.
Co jest gra? No nie, serio ci mówię, jakieś dziwne rzeczy i Chica, dlaczego ty jesteś już w środku wykrywacza?
Ej, ej, co to w ogóle jest? Co to jest? To jest wykrywacz?
Co ty zrobiłaś? Dlaczego mnie tu przeniosłaś? Ja cię miałem sprawdzić w prawdziwym życiu.
No, ja cię nie przeniosłam, ja sama nie wiem, co my tu robimy, wiesz?
Ona kłamie, Bella, ona kłamie, ona jest jakaś, wiesz co, ona pod przykrywką tutaj działa na 100%. Teraz już jestem przekonany teraz o tym.
Ja nie wiem, kto tu kłamie.
Dobra, my ją sprawdzimy, słuchajcie, w takim razie w Minecrafcie na wykrywaczu kłamstw.
Mhm.
Nasz wykrywacz kłamstw w Minecrafcie też jest dosyć dobry, więc zobaczymy, słuchajcie, czy odpowie tutaj nam na wszystkie pytania i co ona powie, i czy będzie kłamała, czy nie. Słuchajcie, wykrywacz kłamstw działa bardzo, bardzo prosto. Zapytamy ją teraz, Chica, czy masz na imię Chica?
A czy ja muszę odpowiadać na te wszystkie pytania?
Musisz odpowiedzieć tak albo nie tylko.
Mhm, dobrze, tak, mam na imię Chica.
Okej, działa, słuchajcie, dobra. Ten dźwięk oznacza, że to jest prawda. Teraz zapytamy ją o coś, Bella, na co musi odpowiedzieć fałsz. Co możemy ją zapytać? Czy lubisz kolor różowy?
Nie, nie lubię koloru różowego.
Ej, nie, to znowu jest pytanie o prawdę. Dobra, ale czy lubisz kolor czarny?
Tak, lubię kolor czarny.
<laughs> To są wszystkie, to ona pewnie dobrze odpowie, no wiedziałem, tak myślałem.
Okej.
Coś musimy o takiego zapytać Bella, żeby ona źle odpowiedziała. Albo, nie, dobra, Chica, źle masz odpowiedzieć.
A czemu wy mnie chcecie wrobić? No, dlaczego każesz <laughs> źle odpowiadać?
Nie, nie, nie. Musimy sprawdzić, czy wykrywacz kłamstw działa.
Nie rozumiem.
Musisz powiedzieć, że lubisz kolor różowy. I wtedy zobaczymy, czy to działa.
Dobra, sprawdźmy. Okej.
Dobra, czy lubisz kolor różowy?
Kocham kolor różowy, tak.
Okej, od razu działa, słuchajcie, od razu źle odpowiedziała. Dobra, czyli wykrywacz kłamstw działa na 100%, więc zadajemy jej, słuchajcie, pytania.
To działa.
Mamy tutaj listę pytań przygotowanych, więc zadajemy,
A ty uważaj.
No.
słuchajcie, zobaczymy, czy będzie mówiła prawdę.
Bo tam jest pan.
Czy ukradłaś skuter?
Nie, nie ukradłam skutera.
Właśnie.
Źle! To fałsz, Bella, ona kłamie. Ona kłamie,
No właśnie
Jak to fałsz?
ona ukradła ten skuter, ja tak myślałem właśnie.
wiem.
Dobra, okej.
Nie ukradłam żadnego skutera, czemu mi to wmawiacie?
No nie wmawiamy, wykrywacz kłamstw nie kłamie. To ty kłamiesz.
No dobra.
No dobra.
Dobra, okej, pytamy dalej. Sama zniszczyłaś swój domek?
Nie, nie sama zniszczyłam swój domek.
Fałsz, znowu, Bella, ona sama go zniszczyła.
Co wy?
Co ty gadasz?
Ja cię kręcę i jeszcze ukradła...
I zwalała na mnie.
Tak, jeszcze ukradła ten skuter. No to nieźle, słuchajcie.
Widzisz?
Dobra. Czy podobał ci się domek, który ci zbudowałem?
No tak, podobał mi się.
To?
<laughs> Tak, tak.
Podobał? Powiedziała... Nie, nie podobał jej się. Ja tak myślałem, że się nie podoba, bo ona sama mówiła, że to jak dla niedźwiedzia jakiegoś zbudowałem jej domek.
<laughs> Naprawdę?
Tak.
No właściwie to tak, ten domek był brzydki, wyglądał jak jakaś jaskinia albo dziupla.
O, i teraz wyszło, że powiedziała prawdę.
<laughs>
Czyli nie podobał ci się mój domek. No dobra, dobra, dobra.
Widzisz, a ty się narobiłeś.
Czy wystraszyły cię nasze pranki?
Tak, wystraszyły mnie.
Okej, tu powiedziała prawdę, chociaż na jedno pytanie odpowiedziała prawdziwie, słuchajcie, <laughs> prawidłowo w sumie.
O. To dobrze wiedzieć.
Dobra, czy lubisz ziemniaki?
<laughs> Lubię, lubię pod postacią frytek.
Lubisz czy nie? Ej, to prawda jest, lubisz ziemniaki, to dobrze trafiłaś.
O, a ja tak strzelałam z tymi ziemniakami.
To dobrze trafiłaś. Dobra, okej. Czy, no, to już pytaliśmy, czy twoja prawdziwa ksywka to Chica? Ale możesz jeszcze raz odpowiedzieć.
Tak, tak, odpowiem jeszcze raz tak.
Dobra, powiedziała, teraz wyszło, że tak. Dobra, czy powiedziała prawdę?
Prawda.
To jest chyba prawda, że ona się Chica nazywa. Dobra, okej.
Mhm.
Czy jesteś Chiką z FNAFa?
Nie, nie jestem. A wyglądam?
O, to też prawidłowa odpowiedź.
<laughs>
Dobra, czy ona nie jest tą Chiką? To dobrze, bo ja już się bałem ogólnie, że to jest ona i by była w ogóle jakaś masakra.
To jakaś inna chica.
Przecież to by było mega straszne, ale dobra.
No.
Czy Chica to hiszpańska ksywka?
Tak, tak. Si, si, senior.
Okej, to jest prawda, prawda.
<laughs>
Ej, czy może ona jest z Hiszpanii w ogóle?
<gasps> O, to może nas kiedyś tam zabierze.
Czekaj, może ją zapytam. Czy jesteś z Hiszpanii?
Tak, jestem z Hiszpanii.
Kłamie, kłamie, kłamie!
Tak, to powiedz coś po hiszpańsku.
Kłamie, ona nie jest z Hiszpanii. Skąd ty jesteś?
Bo nie umiesz mówić po hiszpańsku.
Te quiero mucho, Bella.
Ej, dobra.
Ale ja ciebie nie.
No.
<laughs> Ej, dobra, może ona zna trochę hiszpański, ale na pewno nie jest z Hiszpanii ogólnie. Dobra, okej. Dobra, teraz bardzo ważne pytanie, słuchajcie. Czy jesteś koleżanką Belli?
Nie.
Tak, jestem koleżanką Belli.
Dobra, za długo się zastanawiała, już wykrywacz kłamstw od razu powiedział, że to jest kłamstwo. Czyli nie jest twoją koleżanką, Bella.
Widzisz? Mówiłam, a ty mi nie wierzyłeś.
No to nieźle. Ciekawe, skąd ona się tu pojawiła, kto to w ogóle jest. Słuchajcie, będziemy musieli się tego dowiedzieć. Dobra, czy ukradłaś diamenty i złoto, które miałaś przy sobie?
Nie, nie ukradłam.
Ukradła!
Nie ukradłam, naprawdę!
Ukradła, wiedziałem! Kłamiesz!
Kradziejka!
Ukradłaś!
Nie.
Kradziejka!
Ukradła.
Testujecie mnie na jakimś niedziałającym sprzęcie i pewnie
Działa! Tak?
Działa przecież!
wrabiacie mnie jak z więzieniem.
Czy masz na imię Chica?
Dobra, dobra, już to sprawdzaliśmy 2 razy.
Czy masz na imię Chica?
Widzisz?
Mam na imię Chica.
No widzisz, działa tutaj wszystko. To ty kłamiesz nas po prostu.
Nie.
Czy masz wobec nas złe zamiary?
Nie, nie mam wobec was złych zamiarów.
Ej, to dobra odpowiedź była.
Co?
Czy nie ma złych zamiarów?
Coś mi tu nie gra.
To ciekawe. Dobra. Czy masz jakąś tajemnicę?
Tak?
Co jest? To masz czy nie? Ej, za długo się zastanawiasz i nasz system tutaj się psuje.
Zacięło się? <laughs>
Masz jakąś tajemnicę czy nie?
Tak, mam tajemnicę.
Ma tajemnicę, Bella. Wyszło teraz.
Ha! Ja też mam tajemnicę.
<laughs> Ja wiem. No to nieźle. Ciekawe, co to jest za tajemnica. Słuchajcie, możecie napisać teraz w komentarzu, jeżeli macie jakieś pomysły, to napiszcie koniecznie, a my pytamy dalej. Okej, dobra, teraz pytanie zada Bella. Dobra, Bella, zadawaj pytanie, zobaczymy, co ona odpowie.
Chica, czy chcesz mi zabrać Vito?
Nie, nie chcę ci zabrać, Vito. No co ty?
Ej, dobra, to jest prawidłowa odpowiedź. To spoko. Dobra, masz jeszcze jakieś pytanie do niej?
To spoko, może kiedyś stąd wyjdziesz. Czy nas lubisz?
Tak, lubię was bardzo.
Ej, dobra, to też jest dobra odpowiedź. To czego ona nas kłamie?
Ale tu...
Dlaczego nas okłamujesz ogólnie? Lubisz nas i tak dalej, a okłamujesz nas w kilku innych kwestiach. Dlaczego?
A kojarzysz taką sytuację, jak mama ci robi zupę i ona ci nie smakuje, ale wiesz, że się napracowała i pyta się mama ciebie, a zupa ci smakowała, Vito?
Co?
A ty mówisz, tak, mamo, smakowała mi, tylko po to, żeby jej nie sprawić przykrości.
Nie wiem, o co chodzi, Bella. Nie miałem nigdy takiej sytuacji.
To za ciężkie dla ciebie było.
Nie wiem, o co chodzi ci, Chica. To jest porównanie w ogóle jakby, nie wiem, no. Jakbyś powiedziała, że czy pies chce wyjść na dwór, a on merda ogonem, że tak, ale nie chce wyjść, czy coś.
Czasami się kłamie. <laughs> Nie. Czasami się kłamie w dobrej wierze, po prostu.
Aha! W jakiej dobrej wierze?
Ale zaraz, zaraz.
Nie wolno kłamać! Co? Nie, ja się na to nie zgadzam.
No.
Bella, musimy...
Vito, bo ty jesteś słabym policjantem.
Ja słaby?
Tak, bo nie pomyślałeś o czymś.
Dlaczego?
Bo zadajesz jej Ja jestem nadkomisarzem, bo zadajesz pytanie, czy ma złe zamiary.
Ja jestem komisarzem, człowieku, nie jestem słabym policjantem. Tak. Chciałabyś. No.
A ona powiedziała, że nie i to prawda, ale może mieć wspólnika.
A, dobra, czy masz wspólnika jakiegoś?
No.
Nie, nie mam wspólnika.
Kłamie, ona nie ma żadnego wspólnika.
Co?
No.
No.
Ale ona coś to cicho powiedziała, to może coś nie tak, nie zadziałało.
Nie wiem, Belka, musimy wymyślić, co z nią teraz zrobić w sumie, bo ona częściowo kłamie ogólnie, część rzeczy mówiła prawdę.
Mhm.
Ogólnie, no niby nie jest zła, bo nie ma złych zamiarów tutaj z nami, ale ja bym chyba poddał ją jednak hipnozie też.
Tak, hipnoza!
Bo ten wykrywacz kłamstw, okej, ale ja myślę, że
Jesteś piąta.
Co wy ze mną robicie?
hipnoza byłaby jeszcze lepsza.
Spać.
Dobra, ja otwieram, możesz wyjść, ale idziesz z powrotem do więzienia później, nie?
Aha, no świetnie, świetnie.
Nie, żartowałem, nie idziesz, jesteś wolna.
Dobra, tylko że nawet nie ma... O, to możesz nie mierzyć we mnie tym pistoletem, jeśli jestem wolna.
Tylko ogólnie nie uciekaj nigdzie stąd, bo będziesz jeszcze
Ten twój
Dobrze.
sprawdzona pod...
pistolet wygląda jak wiertarka.
Tak? To patrz, jak działa wiertarka.
Tak. A hej!
O nie! Bella, do wody!
Zaatakowałeś mnie!
Nie śmiej się z mojego pistoletu. <laughs>
<laughs>
Bo, wiesz, zaczyna cię denerwować tutaj. Belka! Przestań.
No! To
Uspokój się.
Może...
uważaj.
Uspokój się.
Uważaj.
Uspokój się.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, czekaj, czekaj, Chica, nie uciekaj.
Ty może snajperem zostań, a nie policjantem.
Ogólnie <laughs> będzie sprawdzona jeszcze pod hipnozą.
<laughs>
To prawdopodobnie zrobi w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, dajcie znać właśnie, co mamy zrobić z Chicą, bo częściowo powiedziała prawdę, częściowo nas okłamała, więc nie wiemy tak naprawdę, o co chodzi. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie je koniecznie w komentarzach. My wam dzisiaj dziękujemy za uwagę. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl. Widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Wow! Pa, pa!